Witam wszystkich ponownie w Hand of Fate. Startujmy znowu z tymże levelem,
The stakes are raised. The challenges begin.
mając nadzieję, że uda się go w końcu załatwić, tego króla bandziorów. Tak, oczywiście, że wybieram go.
Once more you approach your doom.
I tak, co tu się dzieje? Muszę wszystko od nowa robić, z tego co widzę. A nie, nowe tylko są te rzeczy, które już praktycznie posiadam, oprócz Fool's Gold i tego. Więc można coś wyrzucić. Co robi ta karta? To jest fajne. To jest naprawdę sympatyczne. Co ja tu widziałem, a czego nie widziałem? Medium Armor. Oczywiście, że można wywalić Medium Armor. Jak najbardziej. I Healing Cup. On jest tak średnio przydatny. Ten Healing Cup. Dobra, wywalimy to w takim razie. Starczy. I wydarzenia. Coś nowego nam doszło? Nie, ale brakuje nam jednego na pewno. Jednego wydarzenia nam na pewno brakuje. I ja może bym się skusił. Cholera. A gdzie moje wydarzenia się podziały? Że mi jednego brak. Dobra, nieważne. Mr. Lionel raczej średnio mnie ciekawi. Embertown Hero. Kurczę, no nie wiem. Co było ciekawe? <laughs> Devil's Choice albo Dead King's Hall. Weźmiemy to. Okej, jesteśmy teraz wyposażeni w nasze deki elegancko.
The King of Dust is the perfect implement to ensure your destruction.
I startujemy. 4 ambusze i no właśnie 5-6 dustów. Plus sklepy. Coś jeszcze mi dasz? Nic, nic więcej. Żadnych bonusów. Resztę trzeba zdobyć samemu. Wiem, jaki błąd popełniłem. Właściwie to dwa błędy w poprzednim gameplayu. Mianowicie pierwszy był taki, że nie połaziłem na mapie, jak już widziałem, że mam mało zdrowia, nie połaziłem w to i z powrotem, żeby wykorzystać jedzonko i przywrócić sobie trochę swojego po prostu zdrówka. A drugi błąd to podczas walk wpadałem w zatrute okręgi, które zostawały po zabitych szczurach bodajże. <clears throat> Więc takie dwa błędy popełniłem. No i dobrze, włazimy oczywiście do kanionu. Dwa sukcesy, dwie porażki. O,
A choice. Select your desire.
oczywiście, że sukces. I co znajdziemy? O, świetnie.
Lód. Lizardmeny są specjalnie nieodporne na nie, jakoś, nie wiem, wrażliwe. Świetnie, to spowalnia uderzony cel i z jedyneczką czymś strzelamy. I finisher. Ekstra. Oczywiście, że chcę to od razu sobie zaaplikować. Sprawdźmy tą miejscówkę teraz. Dziewica. Dziewica. Błogosławieństwo by może jakieś się przydało.
A small benefit. Very nice indeed.
Co robi to błogosławieństwo? O, jeżeli mamy siekierkę, to 3 życia za każde zabójstwo otrzymujemy. <clears throat> No świetnie. Szkoda, że toporka nie używam. I gobliny. Ho, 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 ho. Nie wiem, mam wrażenie, że podobny układ pomieszczeń jak poprzednio i 4 pewnie ratmeny. 3 dusty. Nie szocha. No to chodźcie, wstrętne kurcze szczurożercy. Pokażę wam, jak to się robi na Tatarach. O, żeż w mordę. Tak, nie, nie tak się... To nie ma kontrataku. Dobra, dobra, dobrze wiedzieć. Nie mamy kontrataku. I nie mamy tarczy. To jeszcze gorszy wiadomość. Okej, uciekłem. No, kurwa. Pierdolony goblin. Szmaciarzu. Dokładnie. Kurwa. Nie tu! Chodźcie. Nie, uciekł mi jeden ze złotem. Ten nie uciekniesz. Kurwa, uciekł mi z tarczą. No to chuj, po tarczy. Ten jeszcze skurwiel żyje. Ja pierdolę, ale życia. Gdzie ty jesteś, chuju? No, już nie trzeba finiszować go, to bardzo dobrze. Ja pierdyle, połowa życia. Brałem z tarczy. Za to z czwórką złota. Ja pierdyle. No to genialnie. Token nie jest mój. Nie, nie trzymam żadnego tokena. Włazimy na schody.
Down once more, seeking the heart of it all.
No właśnie. Szukajmy.
Sensu tego wszystkiego. Pół życia, do cholery jasnej. Dobra, tu ruszmy. Pułapka. Nie mam kontrataku. I nie mam tarczy. Dwóch dustów i dwóch skali. O, cudownie po prostu. <laughs> Czyli, że ta potyczka będzie również niezbyt ciekawa. Skakać muszę dużo. A, jedynka, coś strzelamy pod jedynką. Ho, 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 spróbujmy tego od razu. Ciekawe, czym strzelimy. O, do dupy. Aj, aj, skacz lepiej. Dobra. Kurwa, tu są jakieś pułapki. Dobra, 38 życia. Kurwa, ty przestań cfelu tutaj rzucać do mnie. Znowu oberwałem? Co za absurd. No. Okej. Kurwa, ci z tarczami są. Okej, ucieczka, szybka. Skopa.
Truly, our game has begun.
Tak, nasza gra się nie tylko, że zaczęła, ale i skończyła. No nic, ludzie, startujemy jeszcze raz.
Come meet the first of my kings.
Startujemy jeszcze raz z tym koksem. Oczywiście, że wybiorę jego. O, wybierz.
Once more you approach your doom.
I startujmy. To cholery, tarcze mi gobliny ukradły. A, i źle. <laughs> Tak, już to wiem. O, dało się przewinąć do przodu, świetnie. Lecimy w takim razie. Dziewica. Tak, chcę błogosławieństwo, jednoznacznie. Czym ty jesteś?
Many of these blessings are too good for the likes of you.
O, świetnie. Pełne uzdrowienie, gdy do połowy życia dojdę. I gobliny przeklęte. Z kim one tym razem? Trzech dustów również. Na szczęście on... Nie, nie będę miał tarczy. Ha. No to pysznie. Nie będę miał tarczy. Masakra po prostu. Czyli mam tylko finisher. Mam taką nadzieję, że mam finisher. Jest zabity! Nieważne.
Nie, nie weszło. Nie, a może weszło? Kto wie? Finisher? Finisher? Nie trzeba. Nie trzeba finiszować. Chodź tu, szmato. Jest, padł. Gdzie jest ten z tarczą? Oddawaj tarczę, chuju. Matka cię nie uczyła, żebyś jak kradniesz, to żeby nikt cię nie widział? Dokładnie. Bardzo ładnie. Przeklęte gobliny. Od razu się czuję lepiej. Uff. Świetnie to błogosławieństwo na moich plecach w kołczanie wisi sobie. O, karta z token. Aha, nie wiem jaka karta. Jaki token? Ja niby w końcu nic nie otrzymałem. Lećmy do przodu. Kanion. Teraz broń otrzymamy. Mam nadzieję, że nie ten przeklęty miecz, kurczy, bez kontrataku. Co za absurd. Chcę. <laughs> Od razu chciałbym wybrać sukces. A i? Zgubiłem się. Sukces, dobrze. I co otrzymamy? <clears throat> No długo byśmy... Nie, znowu to samo. No nic, dobra. Zbierzemy go. On ma finisher i ma zamrażanie jakieś takie ciekawe. Spróbujemy jeszcze raz z tym powalczyć.
Head downwards, if you dare.
Oczywiście, że śmiem. <clears throat> Śmiem nawet ruszyć się trochę do przodu.
Our lives are often lived thus, are they not?
Co to jest?
Pushed back and forth by the whims of nobility or power.
Aha, jakiś król narzeka na Ratmenów, że opanowały te okolice. Zapłać, kurczę, co? Nie mam 50 złota. On każe mi za coś zapłacić. A jeśli miałby 50 złota, mógłby wynająć najemnika, żeby załatwił gniazdo tych Ratmenów. Nie możemy mu pożyczyć czy dać. Więc odmówmy, no niestety. Okej, może mam nadzieję, że będzie można tutaj wrócić po... Nie, token został schowany chyba. Ale nie, wygląda na to, że można wrócić w to miejsce. I zasadzka. Dwa monster cardy. Dwóch dustów, cztery plagi, źle, sześciu. Dwa rzucające, cholera. Cztery z zatruciem zostawianym na ziemi. I wąski teren. Wąskie gardło. Wąskie gardło, do cholery. I ci będą rzucać we mnie. Dobra. Pieprzę. Kurwa, co ty robisz? Gdzie ty machasz? W stronę tam burty? Dobra. Dobrze, że tarcza przynajmniej ma kontratak.
Aj, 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 aj. Czerwone. Kurwa mać, ale obrywam. Nieważne, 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 nieważne. No, chodźcie. Nie przyjdziecie? Kurwa, musiałem oberwać. Ja pierdolę. One też obrywają tam od trucizny. Świetnie. Obrywajcie od trucizny, obrywajcie. Okej. Dobra, rozwiała się trucizna, można do nich podlecieć. Załatwiony. I załatwiony. Świetnie. Własnym nożem. Czy tam czym on rzucał? Jakimiś oszczepami mini. Straciłem 5 złota, ale za to nie straciłem zbyt wiele życia. 3 sukcesy. O, tu i gdzieś tu. Dokładnie. Oczywiście, że zabiłem gnoja i 3 karty otrzymujemy. Equipment, Ring of Survival. Świetnie, co trzecią walkę otrzymuję 20 życia. 5 foodu, to się zdecydowanie przyda. I 40 złota, które pewnie stracę, jeżeli nie spotkam szybko sklepikarza. O, kapłan. Okej. Aha, to jest właśnie sklep. Świetnie. Od razu wejdźmy tam. I załatwmy wszystkie nasze potrzeby. A jest ich niemało przecież. Co ja mogę sprzedać? O. Kurde, trochę mnie nie ciekawi to strzelanie, szczerze mówiąc. Ale to w ogóle nic nie ma. Kurwa, sprzedałem? <laughs> Nie, nie to chciałem zrobić. Chciałem sobie <laughs> No dobra, problem rozwiązany. Czyli mam 50 złota. Mogę kupić błogosławieństwo za 75. No to mnie nie stać. Dobrze, że mam jeszcze toporek, ale masakra. Uzdrowić sobie rany? Może nie. Sprzedawać itemów już nie chcę. Kupmy żywność. Kupmy żywność. Jednoznacznie. Tak, chcę, kurde, kontynuować. 14 żywności teraz. Wróćmy jeszcze i mogę uzdrowić sobie rany. Oczywiście, że z chęcią bym to zrobił. 15 healthu.
More health to work with. Much good meat do you?
Tak, tak. Elegancko, więc w takim razie, skoro i tak złoto przechrzanimy, Złoto przechrzanimy. Mamy 88 życia. Zaraz, zaraz, coś mi tu nie gra. Co ja wybrałem? 15 healtha niby. Tu mamy 10, no to tak, kupię dziesiątkę jeszcze. Elegancko. Prawie pełne życie i kupmy może jeszcze trochę żywności. Nie stać mnie na tyle, więc kupmy trójeczkę. Elegancja. Teraz wyłazimy, wyłazimy i sprawdzamy dalej, co się dzieje. Rzeka, ok. Oczywiście, że spróbujmy przejść rzekę. Huge success jest tutaj.
Choose from these options.
Tu? Jest, huge success. <laughs> Ciekawe, co się O, jeden na kartę złota. 10 złota otrzymujemy, które zaraz stracimy, nie przejmujcie się. Czy nie tak zaraz, bo w sumie mógłbym wrócić do sklepikarza i kupić jeszcze żywności, ale to nie ma sensu w tym momencie za bardzo. Do cholery continue. Złazimy na dół w takim razie.
Deeper towards our foe.
Mhm. Złazimy. Uuu, od nogi. A to ci jajo. Sprawdźmy tutaj, co się dzieje. Znowu sklepikarz. Pysznie. Zobaczmy, co ten posiada u siebie w inwentarzu. Czym się będzie chciał podzielić ze strudzonym wędrowcem. <clears throat> Kurde, no szybciej, gro. 10 razy widziałem tą animację, przynajmniej 10 razy. Mogę tak, heal wound, remove curse, sprzedać rzecz, kupić żywność. Zdecydowanie kupić żywność. O, to. Podejrzewam, że żywność będzie mi bardzo potrzebna, będę musiał łazić w to i z powrotem. Więc zapasy żywności, żeby tak robić kroczki w to i w tamto, będą bardzo, bardzo niezbędne. Mam toporek? Mam, przynajmniej toporek, okej. Wracajmy. Sprawdźmy teraz tą odnogę. Atak bandytów. Okej, niech będzie. Z pełnym zdrowiem w każdym razie. 3 bandytów. Nie powinno być tragedii. Mamy tarczę, najważniejsze. Mamy tarczę. Czyli będą kontrataki za pomocą tarczy wykonywane. Znaczy ogłuszenia bardziej. Jeszcze lepiej nawet. No aj, to nie... Dobra, nie tą stronę. Dokładnie.
Jest, załatwiony. Jeden. Nie rzucaj! Nie wiem dlaczego, ale mi się ze Szkotami kojarzą ci bandyci. Może to przez tą kratę. Okej, tutaj byli bandyci, więc wyciągamy złoto, które żeśmy stracili. Nawet mniej troszkę chyba. Schody. Znalazłem schody.
Were you hoping this was the end?
Turn back, chłopie.
No.
Turn back.
Another floor awaits.
Tu, tu. Foodu tracimy, ale to nic. Ratman Hunting. Sprawdzamy piętra dokładnie. Jeden orzesz w dupę. Sporo ich. 6. No nic. Trzeba będzie najważniejsze unikać zatrutych terenów. I jakoś przetrwamy to. Finisher? Aj, nie ma, nie można już. Aj, uciekać stąd, to jest teren zatruty, do cholery. Kurwa, no. Przestań, żeż uciekać. Nie, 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 ty uciekaj teraz za to. Gdzie ci rzucający? Szmaty. Chodź tu, szmaciarzu. Finish go. Do kurwa. Udało się go wykończyć? Udało się. Dobra, skakać, skakać teraz. Zostało... Tam zatruty teren mi został. Okej, uniknąć. Chodź tu. Czyżby koniec? Tak, dokładnie. Ten niech się tam namacha. Tu zatruty teren, dobrze. Dobrze, dobrze. Wszystko. O, tu już jest czyściutko, więc można... Chodź. Króliczku. Elegancko. Hu, hu, hu. No straciłem. No już się zaczynają walki wymagające mi robić. Jednoznacznie. I to złoto, które znalazłem, od razu straciłem. Pycha. I co się dzieje? Przeszukujemy ciała, u nich nic nie ma. No tak, zapomniałem, że u nich nic nie ma. Co może być u szczurów? Kurczę, diabelski karnawał, tragedia.
There's a token in it for you if you win.
No właśnie, if. Wszystko od tego jeśli zależy. <clears throat> Tak, kontynuujmy oczywiście. Huge sukces jest tutaj. Na wierzch poszedł i powiedzmy, że tu. <laughs> No i przynajmniej sukces. Przynajmniej sukces. Okej, wędrujemy. Wędrujemy i znowu szansa na wielką porażkę. Poszło gdzieś tu. Powiedzmy, że ten.
<laughs> Super, co się... Pain card, okej. Kurczę, ale jajo. Zostajemy przywiązani, jedna atrakcja jest, przywiązani zostajemy do koła i zawiązanymi oczami gość rzuca nożami. No niestety chyba jeszcze musi potrenować. <laughs> Super. O, max health minus. Kurde, źle. No i token oczywiście do skrzyneczki, no bo jak żeby inaczej. Już to znany przeze mnie i kochany widok. Więc idziemy do wyjścia tym razem. O, bez złota, z cholera, z małą ilością, zmniejszoną ilością maksymalnego życia.
One more step down, and we may see the end of this, or another set of stairs.
I z foodem tragicznie zmniejszonym również. Tak, idziemy, idziemy, chłopie, ale to, co czeka... Zobaczmy, jak wygląda komnata. Znowu od nogi, kurczę, czyli treptanie w to i z powrotem. Nie wiem, czy to mi się opłaca na dłuższą metę z 6 foodu. Kończę się, co nas czeka w tych korytarzach. Zobaczymy, ludzie, w następnym odcinku. Dzięki za oglądanie. Cześć, czołem.